Siemano, witam was w kolejnym odcinku z mojej serii o ligowych skórkach. Dzisiaj powrócimy do tematu, który nie został wyczerpany w całości, a chodzi tutaj o teamowe skórki. Czyli przedstawię wam team skórek do pięcioosobowego składu, ale również będą małe wyjątki. Dzisiaj na tacę bierzemy jedne z chyba najsławniejszych skórek, ale nie tylko. Zapraszam do obejrzenia do końca materiału, ponieważ tam będzie parę informacji o odcinku. Nie przedłużając więcej, zaczynamy top dziesięć teamowych skórek w grze League of Legends. Miejsce dziesiąte to Team Zabawek, który w skład wchodzi Annie, Gangplank, Orianna, Poppy oraz Shaco. Nie jest on praktycznie w ogóle znany, ale chciałem wam przedstawić ciekawy pomysł na zrobienie teamu. Miejsce dziewiąte to Team Mecha, a znajdują się w nim Aatrox, Kha'Zix oraz Malphite. Jak na chwilę obecną mamy w grze tylko trzy takie skiny, może w przyszłości się to zmieni, ale na mapie trzy na trzy jak najbardziej się nadaje ten team. Numer ósmy to Team T P A, a są tam Ezreal, Mundo, Nunu, Orianna oraz Shen. Skórki zostały wydane w dwa tysiące trzynastym roku, ale i tak trzymają klasę i są ładnie przygotowane. Charakterystyczne rzeczy to ręka Ezreala, tasaki Mundo, który został zmieniony na puchar oraz wygląd Nunu. Miejsce siódme to Team Western, czyli Alistar, Fiddlestick, Miss Fortune, Renekton oraz Yasuo. Nie jest on popularny, więc jak najbardziej możemy go użyć, a poza tym postacie nie są takie złe i można fajnie się zgrać z sojusznikami. Numer szósty to Team Walczących Królestw, w który skład wchodzi Jarvan czwarty, Katarina, Nidalee, Tryndamere oraz Xin Zhao. Skórki są bardzo ładnie oraz efektywnie zrobione, więc jak najbardziej polecam wam je. Jedynie czego mi brakuje to teamowego splash arta.
Miejsce piąte to Team Blood Moon. Skład to Akali, Elise, Kalista, Shen oraz Thresh. Riot zrobił skórki z ciekawym pomysłem, więc możemy mu pogratulować. Poza tym bohaterzy nadają się do gry i mogą się dobrze zgrać, więc jest to kolejna z rzeczy, która zachęca do kupna tych skinów. Czwarte miejsce otrzymał Team Fnatic, a znajdują się tam Corki, Gragas, Janna, Jarvan czwarty oraz Karthus. Team jest oddaniem hołdu dla europejskiej drużyny Fnatic, która wygrała Mistrzostwa Świata pierwszego sezonu, a jeśli chodzi o wygląd, to skórki zostały bardzo dobrze dopracowane.
Close to me, I lose control. And now that you're far away, I've lost it all.
Miejsce trzecie to Team S K T T jeden w składzie Jax, Lee Sin, Vayne, Zed oraz Zyra. Wiele osób pytało się o ten team, przez co właśnie dzięki niemu powstał ten odcinek. Mogę dodać, że na splash arcie teamu jest Draven ze swoją skórką. Przyjrzyjcie się, a na pewno zobaczycie. Numer drugi to Team Battlecast, a znajdują się w nim Cho'Gath, Kog'Maw, Skarner, Urgot i Vel'Koz. Jest to jak najbardziej efektywny team, nie ma się co dziwić, ponieważ znajdują się tam aż dwie legendarne skórki. Na dodatek mogę dodać, że wszystkie postacie znajdują się na splash arcie kreatora Wiktora. Miejsce pierwsze otrzymał team futbolistów, w którym znajdują się Alistar, Gragas, Lucian, Maokai, Twisted Fate. Ta drużyna spodobała mi się najbardziej oraz ma jak dla mnie najciekawszy pomysł. Jeśli to ustawienie bohaterów wam się nie spodobało, to nic nie szkodzi, ponieważ jest dziewięć postaci związanych z piłką.
Dotarliśmy do końca. Zapraszam do komentowania oraz subskrybowania mojego kanału. Tak jak wspomniałem, team futbolistów to nie pięć, a dziewięć postaci, które widzicie teraz, więc jest wybór i jest to bardzo dobre. Na samym początku filmu mówiłem, że coś wspomnę o odcinku, a chodzi o to, że w tym filmie umieściłem najsławniejsze drużyny, ale miejsce dziesiąte oraz siódme to co innego. Jeśli byście chcieli, to mogę zrobić teamowe skórki, które nie są znane, a dzięki temu wasz team będzie rozpoznawalny. Piszcie, to wszystko się okaże. I to by było na tyle. Ja jestem Quester, życzę wam miłego dnia, cześć i na razie.